Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo.com.
K-XCT 300 to kolejna nowość, którą prezentujemy na tegorocznych targach w Poznaniu. Jest to maxi scooter z doskonale znaną jednostką napędową, która w poprzednim modelu Downtown 300 cieszyła się zainteresowaniem użytkowników. Model, jak Państwo już widzą na zdjęciach, jest o bardzo agresywnej stylistyce, która jednoznacznie daje nam do zrozumienia, dla kogo i jakiego typu użytkownika jest to pojazd przeznaczony. Kymco przede wszystkim stworzyło pojazd dla osób szukających mocnych wrażeń. Jest to sprzęt zaprojektowany z dbałością o detale. Nowoczesna, narysowana nowocześnie sylwetka jednoznacznie pokazuje, że mamy do czynienia z pojazdem o sportowym charakterze. Niebanalny wygląd, tak jak wspomniałem już wcześniej, idzie w parze z doskonałymi osiągami oraz z wrażeniami z jazdy zarezerwowanymi dotychczas dla mocniejszych pojazdów. Pomimo że silnik jest z modelu Downtown, jego moc została delikatnie podniesiona do góry, natomiast wzrost newtonometrów momentu obrotowego ponad 6 Nm jednoznacznie charakteryzuje i ukierunkowuje ten pojazd w segment sportowego maxi scootera. Znakomita zwrotność. Generalnie uważamy, że jest to jedna z propozycji, która na pewno będzie cieszyła się dużym zainteresowaniem na rynku. Pojazd będzie oferowany od czerwca 2013 roku w nietypowym, jak uważamy, matowym lakierowaniu.
Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo.com.
On air.